No siemanko, grupa. Taki chciałem szybki nagrać filmik instruktażowy, bo akurat u siebie robię. Czy już miałem zrobione, ale robię jeszcze raz, bo tam przeciągałem kable RCA i musiałem radio odpiąć. Jak podłączyć to oto ustrojstwo, żeby Wam działały tutaj przyciski w kierownicy, nie? Connex 2. Radyjko mam Alpina. Co nie? Tutaj. Tam widziałem, parę osób się pytało, jak to zrobić, jak to podłączyć, to Wam tak na szybkości to pokażę. Dużo czasu mi to nie zajmie. Dobra. Czyli tak. W zestawie dostajecie oczywiście tą puszkę i do waszego samochodu dedykowane złącze, przejściówkę z waszej kostki fabrycznej. Ja mam akurat BMW E46, tu mam 17-pinowe gniazdo i takie też dostałem do zestawu. I tu jest kompletne złącze, tak? Tu wychodzi ISO do radia, czyli takie uniwersalne. Puszka jest w zestawie i do tego jeszcze dochodzi tak zwany patch lead. Ja już mam to podłączone, nie będę tego wypinał. Z jednej strony puszki wpinacie kostkę, przejściówkę ISO, z drugiej strony puszki wpinacie ten patch lead. On ma z jednej strony jacka, w zależności jakie radio, jak tam Chińczyki jakieś macie, no to tam inaczej pewnie, tu macie wtedy te K1, K2, K3, te takie złączki musicie sobie tam według instrukcji ogarniać. Ale jeśli macie radio jakieś tam markowe, no to spoko, nie? To na przykład przy Alpine tam sprzedawcy mówicie, jakie macie radio, on wam odpowiedni do tego radia patch lead wysyła. Tu jest na jacka. W radiu mamy z tyłu tutaj wejście jack, te niebieskie, tak, remote. I ono właśnie służy do podłączenia tego sterowania z kierownicy. No to drugie jest do mikrofonu, nie? Do głośno mówiącego, więc tutaj do tego niebieskiego musimy się wpiąć. No i tu mamy tą kostkę. I z jednej strony tego patch leada mamy jacka, a z drugiej strony mamy takie pętelki. I te pętelki, według tutaj musicie sobie w instrukcji sprawdzić, do jakiego radia którą pętelkę trzeba przeciąć. Ja mam Alpine, więc do Alpine'a trzeba przeciąć tylko zieloną. Jeżeli macie Kenwooda, to tam inaczej jest. Musicie dwie pętelki, nie wiem, które, już nie pamiętam.
Ja nie zwracałem w sumie na to uwagi. Do jeszcze jakichś tam Clarionów czy innych tam GVC to trzeba tam złączyć którąś z którąś, nie? Przeciąć i złączyć. Tu jest temat prosty, bo przy Alpine wystarczy przeciąć zieloną pętelkę i mamy ustawione sterowanie do radia Alpine. Obojętnie jakiego, ważne jest, że Alpine. Dobra, i tak naprawdę sprawa wygląda bardzo prosto. To wpinamy tylko wszystko na swoje miejsce. Tu musicie tylko zwrócić uwagę, jak macie kable od radia, czyli tak, ta kostka wchodzi do radia i właśnie tak to robimy, bo podłączamy od radia do instalacji, tak? Chyba że macie odpięty akumulator, to wtedy obojętnie, ale jeżeli dostanie napięcie ta puszka Connects2, no, słabo mi się to jedną ręką robi. Dobra. Wpinamy sobie do radia najpierw, bo jeżeli ta puszka Connects2 dostanie prąd, zanim zostanie podłączona do radia, to wtedy nie zadziała. Musi być najpierw podłączone wszystko do radia, czyli najpierw idziemy z kostką ISO. Tu mamy remota do wzbudzania wzmaka. Będę go używał. I tu mamy tą kostkę z zasilaniem i z masą, i z pamięcią, i ze wszystkim. I tu mamy no te wtyczki musimy, one są porozłączane, bo w niektórych samochodach tam może być inaczej, nie? No u mnie, że żółty to jest stałe zasilanie 12 V, więc u mnie jest wszystko normalnie, więc łączę żółty z żółtym. Pomarańczowy to jest dimmer, czyli jak włączacie światła, to radio przygasa. No i czerwony to jest po zapłonie 12 V. I jego tu te 12 V wpinamy do kabelka różowego. On ma tutaj jeszcze dodatkowe wyjście, jakbyście jeszcze coś tam innego chcieli podłączyć, co ma 12 V po zapłonie. Tak to fajnie wymyślili. No i teraz bierzemy tą całą pytę. No i wpinamy. Ja wpinam tylko, ja głośników wpinać nie będę, albo wepnę, dobra, żeby wam pokazać, czy wszystko działa. O, słabo to jedną ręką wszystko się robi. Dobra, ja sobie to wepnę i zaraz wrócę.
No i bo tak, łączymy potem właśnie z tą przejściówką do ISO. No i oczywiście tego jacka wpinamy na swoje miejsce, czyli tu do remota. Hop. No i antenę też, tak, bo anteny w zestawie nie ma. Musicie sobie dokupić. Tu mam taką przejściówkę. Tu jest fabryczna antena i ją się wtyka tu do radia w tym miejscu. Cyk. I na końcu całą tą już wiązkę gotową wpinamy tutaj do kostki fabrycznej wiązki. O, tak, tak. To w zależności od samochodu dostajecie dedykowaną, tak? Cyk. O, coś nie wchodzi. O, cyk i zaciskamy. O, tak. I mamy podłączone, tak? Wszystko. Kostka fabryczna. Tu RCA to jeszcze nie podłączam. Podłączyłem zwykłe, jeszcze mam głośniki wpięte fabryczne, oprócz tych w drzwiach, bo tu już mam przygotowane wszystko. Connects2, wszystko na swoim miejscu. No i test. Przekręcamy zapłon. Radio się odpala. No i dobra, sprawdźmy, jakieś radio włączmy. Aha, się musi. Odłączyłem go od zasilania, więc się musi odpalić po raz pierwszy, że tak powiem. No i dobra. Dźwięk jest. AUX. Tuner. Tuner musimy zmienić na FM.
No dobra, sprawdźmy, czy działa. O. Ściszanie działa. Zgłaśnianie, ściszanie. Stacja.
Błażej to proboszcz wspomniał właśnie o tym, skąd ta woda i że tu wyschnie, ale będzie w kranie. To kwestia też edukacji.
Zmiana stacji. Zmiana stacji w dół.
Kwestię no, edukacji chciałbym zapytać.
O. Ten przycisk w sumie, te dwa przyciski mi zostały martwe, nie wiem dlaczego. Te są do chyba komend głosowych, czy do... A, bo to jest do telefonu chyba, więc muszę mieć telefon podłączony przez Bluetooth i wtedy tutaj powinno działać to. Ale generalnie najważniejsze przyciski nam działają. Także proste to jest wszystko. Najgorzej upchać te całe wszystkie kable tutaj, nie? Bo tego jest tyle. Specjalnie sobie wyjąłem wszystko, bo tu jeszcze mówię, kable RCA przeciągałem, głośnikowe tu idą do drugich drzwi. Także najlepiej sobie, nie wiem jakie aucie, nie? Ale u mnie to musiałem wyjąć tutaj radio i panel klimatyzacji, żeby to wszystko tu jakoś pochować. No w każdym razie szybka instrukcja, także pozdrawiam.